Do jakich zasobów przez posłuszeństwo doszedł Kościół grzeszników i jak przez posłuszeństwo, jak może zarządzać człowiekiem. Jak daleko to ma, jakie ma to dalekosiężne jest to. Jak to daleko sięgają te właśnie wpływy Kościoła grzeszników, Kościoła śmierci. W tym momencie dostrzegamy, że jak bardzo oddajemy się w posłuszeństwo Kościołowi śmierci, to on sięga swoimi właśnie siłami tak daleko, tak niezmiernie głęboko, że właściwie sięgając tam do samej głębi w żaden sposób nie powstrzymuje się od zarządzania najbardziej delikatnymi przestrzeniami człowieka. Tam wykorzystuje je dla własnej chciwości, własnej chęci. Tak, to jest sytuacja, powiem Państwu, tak strasznie posłuszeństwo. Powiedzmy, słyszę taką rozmowę, a właściwie mówi chyba mi jakaś matka. Matka, no nie mówi matka, tylko mówi chyba kobieta, która ma już chyba z 50 albo 60 lat, a była dziewczynką, miała z 8 lat, 7 lat, mówi, że ksiądz ją wziął na kolana i zaczął ją dotykać w sposób niewłaściwy. I ona mówi do matki: mamo, ksiądz mnie wziął na kolana i mnie tak dotykał w sposób niewłaściwy. A matka mówi: pozwól nas jemu, bo nas nie pochowa. Proszę zobaczyć, jak to jest głębokie to posłuszeństwo, że dziecko swoje zdradza. Zdradza swoje dziecko. Myśląc, że dba o duszę dziecka i dba o swoją duszę, bo myśli, że właśnie on jest w stanie duszę zbawić. To jest tak głębokie, tak głęboko sięga posłuszeństwo, że człowiek nie zdaje sobie sprawy z tej sytuacji. I też słyszę od pewnej osoby, pewnej kobiety, jakiś tam z 30 lat temu, może 20, słyszę od pewnej kobiety, poszła do spowiedzi i spowiada się z tam życia małżeńskiego. A ksiądz mówi tak, a momenty były, powiedz troszeczkę więcej o tych momentach. Jak to było, bo tutaj ja muszę to zbadać, to nie jest grzechem. A ona mówi, a pójdziesz ty! <laughs> I on już się uspokoił, przywołał został do porządku i już się o to nie pyta, bo został rozpoznany. Że przekroczył granicę już niejednokrotnie. Nie dlatego dzisiaj Kościół jest doskonały, chce uchodzić, ale ludzie zgłaszają przestępstwa Kościoła. I te przestępstwa w 90% są ukrywane przez samych księży. I one nie wychodzą, chyba że są tak nagłośnione, że się nie da tego już ukryć.
Więc ogromna ilość jest tych przestępstw ukrytych, więc punktowanie wykazuje tą sytuację, jak sytuacje się mają i wtedy szatan nie może się przed tym obronić. Przez posłuszeństwo sobie ukazuje nam, jak bardzo człowiek jest zawłaszczony przez posłuszeństwo szatanowi. I człowiek ze zdziwieniem otwiera szeroko oczy i mówi w ten sposób: to ja nie wiedziałem, że jestem posłuszny diabłu. A Bóg mówi, co ty nie widziałeś swoich sytuacji życiowych i co się dzieje? Przecież to nie ja to robię. To robi twoja pożądliwość, to robi szatan, to ja tego nie czynię. To dlaczego nie zwróciłeś uwagi na to, że nie jesteś posłuszny mnie? A ja myślałem, że ja robię. Ja tutaj żyję w Kościele Śmierci i Kościół Śmierci mnie prowadzi do ciebie. I mówi, że wszystko jest w porządku. Dajcie nam swoje życie, panowanie przez posłuszeństwo, a my już rozprawimy się, może nie rozprawimy, będziemy zarządzać waszymi zasobami dla siebie we własny sposób, na nas użytek. I to się tak dzieje i dlatego dzisiaj Duch Święty przedstawia nam bardzo wyraźnie, <clears throat> jakie ogromne przestrzenie są dostępne dla tych, którzy są nieuczciwi i okłamują człowieka przez posłuszeństwo. W jakie ogromne przestrzenie są dostępne przez posłuszeństwo człowieka tym siłom. Że to są po prostu... Oni wiedzą, że człowiek jest niebywałą przestrzenią, niebywałą mocą, potęgą stworzoną na wzór Boży i rzeczywiście ona tam jest, bo przez posłuszeństwo są to niezliczone zasoby i potężna władza, bez której, i tutaj jest ta sytuacja bardzo istotna, bez której świat diabelski runie jak domek z kart. Runie od razu, ponieważ tylko się trzyma przez siłę człowieka, która ma moc utrzymywania tego i tworzenia. Tu jest ta sytuacja. I dlatego walczą o to z całej siły, aby się tak nie stało. I proszę zauważyć, jakich sił używa Kościół śmierci, aby nie pozwolić odebrać sobie władzy. Wmawia, że on wszystko robi dobre dla człowieka, że on ma Boga. A jednocześnie oficjalnie mówi, że tak jest, a nieoficjalnie zwalcza wszelką postawę Chrystusową, czystą i jasną, bezpośrednią. Zwalcza. Niszczy ją w zarodku. Chce zniszczyć ją w zarodku, ale nie może, bo Bóg broni tych, którzy naprawdę Boga poznali i Boga wybrali.